Fotel ergonomiczny Diablo Chairs V Basic. Masz dość niewygodnych krzeseł, które utrudniają Ci pracę? Fotel Diablo Chairs V Basic został zaprojektowany przez najlepszych specjalistów. Jest nie tylko wygodny, ale też dobrze wpływa na zdrowie i postawę ciała w trakcie siedzenia. Model dedykowany jest dla pracowników biurowych. Ma regulowane oparcie i podłokietniki. Łatwo dopasujesz najlepszą dla siebie pozycję. Jednocześnie konstrukcja odciąża i chroni kręgosłup na całej długości. Mimo długich godzin spędzonych przy biurku nie poczujesz szybkiego zmęczenia. Fotel wykonano z wysokiej jakości materiałów. Przewiewna tkanina i siatka zapewnia skuteczną wentylację. Maksymalne obciążenie wynosi 150 kg. Całość opiera się na pięcioramiennej podstawie z aluminium. Jest stabilna i mobilna zarazem. Warto zwrócić uwagę na nowoczesny design, który przyciąga wzrok i doskonale sprawdzi się w niejednej sali konferencyjnej. Fotel Diablo Chairs V Basic umożliwia wygodną pracę przy biurku i nie obciąża kręgosłupa. To doskonałe rozwiązanie dla osób, które dbają o swoje zdrowie i samopoczucie.